Cześć kochani, witam Was jak zawsze bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Barbara Zawada, jestem akredytowanym coachem. Wszystkie info jak zawsze znajdziecie pod tym filmikiem. Tam jest link do mojej strony, są moje wszystkie social media, kochani. Jeśli ktoś potrzebuje się w jakiś sposób ze mną skontaktować, czy na sesję, czy w sprawie warsztatów, które prowadzę, to bardzo Was zachęcam. Kochani, mm, chciałabym prosić o to, żebyście pisali komentarze, czy Wam się podobało, czy nie. Dawno mnie tutaj nie było, no dlatego, że tam robię sobie jakieś podwyższenie swoich kwalifikacji, więc to mi troszeczkę zajmuje. Ale już jestem, będę się w miarę chciała nagrywać te filmy, żeby to były no, częste, przynajmniej raz na tydzień. Zrobię live'a, mam nadzieję, że jutro. Także kochani, ale dzisiaj będzie o tym, że będziemy ciągle porównywani. I co z tego? Kochani, od porównywania my się nie uchronimy. Zawsze będą nas porównywać inni z taką czy z inną osobą. Idziemy do pracy, jesteśmy porównywani. Wychodzimy z domu, przechodnie nas porównują. Ja zawsze mówię swoim klientom, że trzeba się na to uodpornić, po prostu mieć w nosie. Ja wiem, że to jest ciężko, tylko tak naprawdę cały świat jest zbudowany na porównywaniu się. Czy technologicznie, czy to, żeby biznes szedł do przodu, ludzie się porównują, że wybieracie tego kogoś za przyjaciela, a nie właśnie inną osobę, że wybieracie tego mężczyznę, tego kobie-, tą kobietę, więc to tutaj będzie zawsze. I my, dla nas najlepiej jest, żebyśmy przyjęli to jako normę i nie odbierali tego personalnie. To jest tego ciężko się nauczyć. Zawsze będziemy źli w czyjejś historii. Zawsze. Pamiętajcie, myślę, że wiele osób, którzy żyło z toksykiem czy z osobą toksyczną, to o tym wie. Zawsze każda kobieta będzie myślała, że jej mężczyzna to inną kobietę nie skrzywdził, to ona go skrzywdziła. Jedna odwrót. Każdy mężczyzna będzie <laughs> myślał też. To więc z tym się trzeba pogodzić. Z tym się trzeba, że tak jest, będzie i to nie może na nas wpływać. Zawsze uczę tego. To zawsze coś nam mówi. Jeśli nas jakieś takie stwierdzenie czy opinia na nasz temat będzie bolała, to zawsze coś mówi o tym, czym musimy się zająć i mieć to w nosie. Zobaczcie, mnie bardzo dużo lat to kosztowało, żeby zobaczyć, czy ktoś to mówi i teraz w ogóle to nie robi na mnie żadnego wrażenia. Więc niech ktoś ma na to czas i ochotę i uważa, że jest mu to potrzebne, to niech sobie mówi. Przecież w pracy Ja byłam wiele lat na stanowisku kierowniczym, musiałam, zawsze robiłam taką metodą kanapkową albo taką, żeby ten człowiek wy, wyniósł coś z tego. Pamiętam, że najtrudniejsze było dla mnie nauczenie się, jak y, ludzi zwalniać w ten sposób, żeby myśleli, że to, że zostali zwolnieni, to w jakiś sposób dla niego szansa, że nie wszyscy pasujemy do tej firmy i my tak sobie często zdajemy sprawę z tego, że czasami firma nie pasuje do nas. Kochani, to powinno na nas nie wpływać. Mama będzie nas oceniać, więc rodzice, siostra, brat, że tak czy inaczej zachowaliśmy się, to nie zawsze. Słuchajcie, oceny naszego zachowania nie zawsze, czy nas, nie są zawsze złe. To nie znaczy, że wszyscy mają coś złego na myśli. Czasem jest taki feedback, który bardzo nam w życiu pomoże, który bardzo może nas rozwinąć i możemy dużo z tego wynieść. Zobaczcie, jak mało ludzi robi sobie autorefleksję nad tym, co robi w swoim życiu i czy to jest dla nich wartością dodaną, czy nie. Zobaczcie, ile czasu spędzamy na przykład na social mediach, czy na TikToku. Czy lubimy mówić o kimś innym w ten sposób, że jesteśmy lepsi. Więcej osób uważa za przyjaciela właśnie tą osobę, co spijają sobie z dzióbków. A przecież to tak nie jest. Ile zakochana kobieta potrafi usłyszeć kłamstw i przyjąć to za zasadną rzecz i odwrotnie, zakochany mężczyzna również. Więc nie bójmy się tego, że ktoś nas porównuje, że ktoś nas ocenia. Wyciągmy z tego to, co jest nasze, to, co pomoże nam rozwinąć się w życiu, a czasem pokaże inną perspektywę widzenia. Zawsze ktoś będzie nas oceniał według swoich przeżyć, ze swojej perspektywy, jak to się mówi, ze swoich butów widzenia świata. I od tego przede wszystkim, co przeżył sam. Więc to, co dla jednych się wydaje trudne, dla innych się wydaje pestką, bo przeszli o wiele więcej. Więc to porównywanie się i to, że ludzie nas oceniają, jest takim stosunkowo treningiem. Można tutaj powiedzieć, że wiele razy jest tego dla nas za dużo i jesteśmy przebodźcowani, bo każdy coś od nas chce, każdy coś od nas wymaga i mamy dość. Pewnie, że mamy. Ja zgodzę się z tym. Więc tak bardzo warto dbać o swój dobrostan. Ale ja chcę nad tym porównywaniem się i ocenianiem nas, żebyśmy tylko brali to, co nam służy i to, co pomoże nam rozwinąć się i iść dalej, ale w tej naszej drodze i w tym tam, gdzie chcemy iść. Ale zaraz tutaj podniosą się głosy, że może było tak, że w pracy nie zawsze mamy na wszystko wpływ. Są ludzie, którzy muszą po prostu powiedzieć swoje zdanie i koniec. I my na to nie wpłyniemy.
Tylko chcę Państwa uczulić na to, że nie każde zdanie, nie każde, nie każdą opinią należy się liczyć. Nie każdą. Ktoś może nie przeżył właśnie, tak jak powiedziałam, tego co my. On jest jeszcze, czy ona przed tym. My już to wiemy. I czasami jak na siłę zaczniemy się nie zgadzać z opinią innych, to nic nie pomaga. Więc często ja osobiście się często uśmiecham. Tylko no ma prawo, skoro tak czuje i tak uważa, że na tym etapie życia, z tą wiedzą, jaką ta osoba posiada, że to jest maksimum, jak może to ocenić daną sytuację ze mną związaną, okej. Ma do tego prawo. Ja mogę tego nie przyjmować, ale wcale nie muszę wyrażać swojego zdania. Im jestem starsza, to tym mniej komentuję jakieś niepotrzebne rzeczy. Chyba że to ma jakiś ciąg następstw, które spowodują, że muszę zabrać zdanie. Raczej patrzę, czy ta osoba może mieć choć minimum racji, żebym ja wzięła to na warsztat i zobaczyła, czy akurat w tym aspekcie ja mogę coś w swoim funkcjonowaniu poprawić. To jest jak, kochani, z rozwiązywaniem problemów. Jest takie super ćwiczenie, że jak sobie weźmiesz, napiszesz problem na kartce, skupisz się na rozwiązaniu, znaczy skupisz się na myśleniu o rozwiązaniu, nie przyczynach, tylko rozwiązaniu, to przez pół godziny przynajmniej piszesz wszystkie rzeczy, co ci przyszły do głowy w związku z myśleniem o rozwiązaniu tego aspektu. Przychodzą najróżniejsze rzeczy. I zazwyczaj w ciągu tego czasu znajdujemy rozwiązanie i zacznie nasz mózg iść w tym kierunku i stają się, tak jakby życie zmusza do tego, że pojawiają się takie szanse i ludzie, którzy nam pomogą w tym rozwiązaniu. To jest tak jak strach. Jeśli boimy się jakiejś rzeczy, dostaniemy ją w życiu. Świat się tak odwróci, żeby to, przed czym uciekamy. To jest tak, że ludzie się wiążą z podobnymi partnerami. Wydaje się inny człowiek czy inna kobieta, ale summa summarum ten, ten aspekt jest cały czas niby inne kobiety, inni mężczyźni, ale ten aspekt problemowy, który świat nam chce pokazać, który jest w nas, ciągle się powtarza. Wychodzi na to czasami, że mężczyzn zdradzają wszystkie kobiety. Jest jakiś schemat powtarzający się. To, to, co powiedziałam na początku, że zawsze będziemy źli w czyjejś historii. Zawsze będzie to dla kogoś mogliśmy zrobić to inaczej, mogliśmy zrobić lepiej.
I co z tego? Dlatego świat zmierza w tą stronę, żeby nam pokazać rzeczy, którymi sami odpychamy i nie chcemy się nimi zajmować. Nie każde porównanie jest złe. Ja sobie zawsze myślę, że jeśli dochodzi do tego, że jestem porównywana i tak sobie myślę, kurczę, skoro ta osoba mogła, chyba że do tego trzeba jakichś specjalistycznych kursów, szkoły, może studiów, to myślę, że zawsze możemy sobie poradzić to w taki sposób, żeby tą daną rzecz przeskoczyć na tym poziomie, co chcemy. I to my ten poziom ustalamy. Pewnie ktoś powie, a ja bym to zrobił lepiej. Okej, to ty z moją wiedzą i z moimi w tym momencie znajością stanu rzeczy, tylko tak mogłam sobie poradzić i jestem z tego dumna. Pewnie za miesiąc, za rok poradzę sobie inaczej. Jeśli ktoś mógł poradzić sobie z wyjściem z toksycznej relacji przykładowo, to ja też mogę. Choć z toksycznymi relacjami jest to coś innego, bo tak jak zawsze mówię na swoim kanale, tam jest jakiś aspekt tego i dopóki my tego nie znajdziemy, dlaczego my wzięliśmy takiego człowieka za partnera czy partnerkę na swoje życie i my tego nie odgadniemy, to niestety będziemy cały czas trafiać na takich ludzi. Ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj o tym, że możemy, musimy zaakceptować porównywanie się i to, że będą ludzie nas porównywać z innymi, to, że będą nas oceniać. I co z tego? Tak ten film zatytułowałam. I myślę, że to, co chcę Państwu przekazać, pracujmy nad swoim poczuciem własnej wartości, co tą wartość tworzy i mieć takie swoje triki na to, jak ją bardzo szybko podnieść i zobaczyć, jako taki obserwator tego, co się dzieje, czy ja naprawdę ten ktoś nie ma trochę racji. Czy naprawdę tak nie jest. To znaczy o tym mówię, że wziąć to, co potrzebujesz, to, co wyda ci się, kurczę, tam jest jakieś minimum tej racji, ja faktycznie mam z tym problem na przykład, czy to jest to, czego się boję? I ten człowiek nie miał może nic złego na myśli. Ktoś powie, nie robisz czego, bo się boisz? Nas to od razu, bo my nie lubimy tego, że ktoś nam wytyka. Nie, my to tak lubimy, że ktoś nam wytknął. Przecież może on nie chciał źle, po prostu chciał jakoś to tak powiedział prostolinijnie, od razu nawet się nie zastanowił. On nie chciał nam, często jest tak, że nie chce ta osoba nas skrzywdzić w ogóle, tylko my tak reagujemy na to, bo nie lubimy tego. To stanowi dla nas problem. Pamiętajcie, w zdrowych relacjach ludzie nie biorą do siebie to, że coś jest z nami od razu nie tak. No czemu tak zrobiłaś? Przecież na ogół tak nie robisz. No po co się tak zachowałaś? Czemu od razu się obrażamy na sto lat i mamy, nie lubimy tej osoby do końca życia? Pewnie, że tak się zdarza. Tylko po co?
Więc nasza ta reakcja na to, że inni nas oceniają, porównują czy snują wnioski, to nas boli. Czy jakby nie mamy do, mają do tego prawo? Mają. I my też mamy prawo. Pewnie, że jeśli tylko będziemy lecieć na takich wnioskach wyssanych z naszej opinii, która nie jest do końca prawdziwa, bo tak jak powiedziałam, że to jest nasz obraz świata i pewnie od jednej czy dwóch osób, które na pewno nie lubią danej osoby, na prostym przykładzie swoich byłych czy byłych partnerek można to ocenić. Z reguły ludzie mówią źle. Z reguły. Rzadko słyszę, że ktoś mówi o swoich byłych dobrze. Bo zawsze myślę, a jak powiesz dobrze, no to dlaczego się rozstałeś? Po prostu nie pasowaliśmy do siebie. Nie rozwinęliśmy się, obydwoje chcieliśmy coś innego. Wiecie, jak rzadko to się zdarza, jeśli pary do mnie przychodzą, że po prostu chcieliśmy czegoś innego, więc uważałam, że trzeba zaprzestać tego, bo się obydwoje ranimy. To się naprawdę bardzo rzadko zdarza. Ludzie się oczerniają, ludzie mówią sobie przykre rzeczy, a można by było to uniknąć, gdyby byli ze sobą szczerzy. Kochani, jeśli my bierzemy do siebie różnego rodzaju porównywania i doświadczamy w tym stosunku bólu, to znaczy, że musimy nad tym bólem swoim popracować. Dlaczego tak jest, że inni mnie, że słowa innych mnie ranią? U mnie na kanale jest bardzo dużo tych filmów o tym, jak popracować nad sobą, jak zrobić się taką, może nie skałą, gdzie wszystko się odbija, tylko zastanowić się, ile z tego ja mogę zabrać i wziąć i popracować nad tym. To jest zawsze jakaś informacja. Wszystkie feedbacki o czymś mówią. Czasem tylko o tym, co to, tylko o tej osobie, co to wypowiadała. No ale do tego też musimy dojść, że nie każdy feedback się liczy. Ja mam nadzieję, że kochani wzięliście do siebie to, żeby brać z porównywania nas z innymi tylko to, co nas rozwinie. To, co nam pomoże w życiu, a tego nie unikniemy. Bo w ogóle stawiając się do życia jesteśmy porównywani. Wy porównujecie ten kanał z innymi i dla mnie to jest w porządku, dla mnie to jest okej. Także kochani, dziękuję za poświęcony czas i do usłyszenia już niedługo. Wszystkiego dobrego.